W tym roku po raz kolejny ruszył wyścig kaczek organizowany przez klub Solemdal Idrettslag, czyli taki klub sportowy regionalny tutaj, w którym można było wygrać 25 tysięcy koron jako taki gavekort, z którego można później skorzystać w sklepie. Losy można było kupić u kilku osób. Myśmy też jedną kaczkę dostali w prezencie od mamy Konrada, więc nie mogło nas tam zabraknąć. Wyścig odbył się 22 czerwca o godzinie 15 na rzece Røa w Skåla. Była to świetna zabawa chyba dla wszystkich. Były i dzieciaki, i osoby starsze, były też sprzedawane słodkie babeczki, ciasta, kawa, herbata. Było super, no i jednak patrzenie na te kaczki, na ich numery też temu towarzyszyły duże emocje. Jest dosyć zabawne. Myślę, że ciekawym by było na przykład w moim rodzinnym mieście, jakim jest Kolbuszowa, gdzie kręcono m.in. Wołyń, Kos, 1670 na skansenie. Polecam wszystkim. Płynie tamtędy rzeka Nil i tam można wypuszczać takie gumowe krokodyle. Zdecydowanie. Jest to jakaś myśl na przyszłość, a póki co zapraszam do oglądania wyścigu.